Cześć kochanie, witam Cię serdecznie w kolejnym dniu. A dzisiaj o czym? A dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o zmianie. Czym jest zmiana? I tak naprawdę może nie o samej zmianie, ale o lęku przed tą zmianą, który jest naturalnym momentem, jakby naturalną energią, która istnieje w każdym z nas. Dlatego, że to pochodzi również z dzieciństwa, kochana kobieto, kochany mężczyzno, z tego, że jak ty szłaś czy szedłeś doświadczać nowych rzeczy, to co się działo? Szedłeś i szłaś doświadczać nowych rzeczy i co się wydarzało? I wtedy rodzice mówili ci, nie rób tego, nie wolno, to jest niebezpieczne. No i jak tak do ciebie mówili, kochany i kochana, to co się wydarzało? To wtedy w tym dziecku stworzył się taki program, że nowe rzeczy nieznane są niebezpieczne. No i z tego programu ty dzisiaj, tak, ty dzisiaj, kochana kobieto i kochany mężczyzno, co robisz? Ty dzisiaj, zamiast iść za tymi twoimi nowymi rzeczami, za tym, żeby cię spotkały cuda, niespodzianki, żeby poszerzyć swoją świadomość do tego, że te rzeczy są możliwe, bo od tego to się zaczyna, kochana kobieto i kochany mężczyzno. Bo jeśli w nas nie ma tej przestrzeni, aby, wiecie, jakby nie mamy możliwości, czyli nie wierzymy, że pewne rzeczy mogą nam się wydarzyć, to skarbie, przyszłam ci powiedzieć, że jak nie wierzysz, to się nie wydarzy. Nie dlatego, że nie może się wydarzyć, tylko dlatego, że ty wewnętrznie określasz, że jest to niemożliwe, więc ty jako twórca, tak, ty, kochana kobieto i kochany mężczyzno, ty jako twórca, co robisz? Ty jako twórca decydujesz, że to jest dla ciebie niemożliwe. I wiecie, nasza kreacja, nasza świadomość tak naprawdę ma tak ogromną moc tworzenia. No i oczywiście mamy podświadome programy, które tworzą, tak, które różne inne doświadczenia, ale pierwszą rzeczą, która jest dla ciebie, kochana kobieto i kochany mężczyzno, ważna, to jest twoja wiara i otwarcie na to, że to, czego pragniesz, to, czego chcesz, jest dla ciebie możliwe. No dobra, ale teraz powrócę do tej mojej pierwotnej myśli, z czym przyszłam, czyli z tym lękiem przed zmianą, tak? Bo każdy nowy krok, który robisz każdego dnia, tak naprawdę, a szczególnie nowe rzeczy, które uczą cię jakby rozwijają, są czymś, czego wcześniej nie robiłaś czy nie robiłeś. I dlaczego to jest takie ważne? Bo te nowe rzeczy, w momencie, kiedy je robimy, one przypominają naszemu ciału, naszemu doświadczeniu te sytuacje, w których wcześniej, tak, ja robiłam czy robiłem te nowe rzeczy, tak jak tu mówiłam o tym dziecku, które szło i mówiło się jemu, że to jest niebezpieczne. Mimo że to dziecko nie ma lęku, to chciałabym, żebyś wiedział i wiedziała, to dziecko nie ma lęku. Ten lęk został stworzony przez to społeczeństwo, które mówiło nam jako dzieci, że tego nie rób, tamtego nie rób. Dzieci mają swoje wewnętrzne kompasy, swoje czucie. I jak wiecie, no i tutaj też jest kreacja. Jeśli ja wierzę, że jestem w stanie coś zrobić, czy ty wierzysz, kochana kobieto, kochany mężczyzno, że jesteś w stanie coś zrobić, to jesteś w stanie. Tak jakby pierwszy moment, czyli ta wiara otwiera kreację do możliwości tego, żebyś ty, tak, który to oglądasz, doświadczył tego cudu, tej możliwości w twoim życiu. Ale jeśli istnieje ten lęk, lęk przed zmianą, to jest energia, która będzie blokować tą zmianę, tak? Czyli ja nie pozwolę sobie doświadczyć tej zmiany, nie wejdę w tą zmianę, bo będę miała na przykład paniczny lęk. Nie, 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 nie mogę tego doświadczyć, nie, bo to będzie niebezpieczne. Rozumiecie? I wtedy niekoniecznie ty to musisz czuć fizycznie w ciele, tak jak to pokazałam, tylko to jest ta energia, która stoi na drodze. Bo jeśli ja się boję, tak? Jeśli ja się boję zmiany, to na poziomie mojej energetyki, mojego ciała pojawi się takie doświadczenie. Oczywiście każdy z nas może mieć różne stadium, tak? Ktoś to może mieć na poziomie, nie wiem, 1, ktoś na poziomie 10. I to jest okej, tak? Chodzi o to, abyś ty, kochany i ty, kochana, uświadomił sobie, gdzie ty jesteś w tym momencie. Czy to jest, czy to, co mówię, jest czymś, co z tobą rezonuje, czy nie? Jeśli nie, to zostaw to, pójdź dalej. Ja jestem okej z tym. To wszystko. To wszystko. Ale może jednak, jak tu jeszcze jesteś, <laughs> coś tutaj jest dla ciebie. A jeśli jesteś, to poczuj sobie, kochana kobieto i kochany mężczyzno, że ten lęk przed zmianą jest naturalnym procesem. My nie mamy z nim walczyć, nie mamy się opierać, tylko po prostu mamy zaakceptować, że to takie jest. Czyli jeśli ja robię nowe rzeczy, wiem, że towarzyszy mi lęk przed zmianą, no to momentem, jak ja mogę przepracować ten lęk, to jest zrobienie tych rzeczy, których się boję.
Zrobienie tych rzeczy, przepraszam, bo tutaj się coś <laughs> wydarzało na zewnątrz, zrobienie tych rzeczy, których się boję, tak? Czyli jeśli, załóżmy, boję się zmiany, boję się nowych rzeczy, no to jeśli zdecyduję, tak, że idę zrobić coś, co wcześniej nie robiłam, czy nie robiłem, i wiadomo, ja już wiem, jak ja decyduję robić te rzeczy, że w momencie, kiedy ja będę pokonywała krok za krokiem, mogą się pojawić różne sytuacje i różne doświadczenia, gdzie ja mogę, jeśli czuję lęk przed zmianą, kiedy będę czuła lęk. I to jest naturalne. Ja nie mam teraz jakby mówić, że ja jestem nienormalna, czy ty jesteś nienormalny, tak, dlatego, że ty to czujesz. Nie, ja w tym momencie mam po prostu zaakceptować, że to się pojawiło jako część tego schematu i pozwolić sobie zrobić to pomimo tego, tak? Bo jeśli ja przejdę ten krok i zrobię tą rzecz, którą se określiłam czy określiłem, to ja w tym momencie zaczynam, wychodzę z tego lęku przed zmianą i tworzę jakby nowy proces myślowy, nowe połączenie neuronowe tego działania, że ja podejmuję działania do nowych rzeczy i że podejmuję działania do nowych rzeczy i robię to, czego się boję, tak? I co się wtedy dzieje? W momencie, kiedy ja doświadczam tego lęku, tak? No ty doświadczasz tego lęku, jeśli to jest o tobie, kochana kobieto, kochany mężczyzno, to co się wydarza? Jak ja przejdę przez to, czyli zrobię to, czego się boję, tak? No bo lęk przed zmianą, każda nasza nowa decyzja, każdy krok, każda sytuacja każdego dnia jest zmianą. My się zmieniamy praktycznie cały czas, więc ten lęk jest irracjonalny. Jak powiedziałam, on pochodzi z tego dziecka. Ale okej, ale ty dzisiaj jesteś dorosły i żeby go przepracować, tak, to twoim zadaniem jest zrobić x rzeczy i to nie muszą być duże zmiany, wiecie, bo tak naprawdę czasami jedna mała rzecz, którą zmienisz każdego dnia. Ja wiele schematów zmieniałam, tak? Coś mi się nie podobało, zmieniłam sposób działania, wprowadzałam nowe nawyki, zmieniałam te nawyki w trakcie, co mi się podobało, co mi się nie podobało. I wiele takich rzeczy robiłam, do tego cię zapraszam, ale zapraszam cię do tego, abyś ty, kochana kobieto i kochany mężczyzno, zrobił coś inaczej, poszedł za tą zmianą, tak? Wymyślił sobie, co ja dzisiaj tak naprawdę mogę zrobić, co mnie przesunie do przodu. I okej, w momencie, kiedy ja robię te kroki, to te stare Emocje, te stare części tych programów, te stare doświadczenia, które towarzyszyły ci w przeszłości, one mogą wyjść na powierzchnię. Tak? Nie tylko to dzisiaj, ale też to wcześniej. Na przykład kiedyś, nie wiem, zaufałaś czy zaufałeś swojej intuicji i przez to doświadczyłeś krzywdy, tak? Czy oszustwa. No to wiadomo, że jak dzisiaj będziesz chciał czy chciała zaufać sobie, to pojawi się lęk, że znowu ktoś cię oszuka i to wyjdzie do twojego pola, a ty, jeśli to było twoje doświadczenie, co masz zrobić? Masz zrozumieć, że okej, to jest z tego starego doświadczenia, ale ja dzisiaj mogę doświadczyć inaczej, mogę doświadczyć uczciwości, spokoju, radości, tak, wsparcia, wszystkiego co najlepsze, bo jesteś twórcą. Jeśli mówisz, że chcesz gówno, to gówno przychodzi, ale jeśli mówisz, że chcesz dobro, to też dobro przychodzi. Oczywiście, tak jak zawsze mówię w każdym filmie, zajmie to czas, ale czas i tak upłynie. Kwestia jest tego, co ty, kochana, i ty, kochany, zrobisz z tym czasem, który masz do dyspozycji. I do tego dzisiaj cię zapraszam, kochana kobieto, kochany mężczyzno, dnia pełnego cudów, niespodzianek, błogosławieństw, miłości i radości i lekkości. Do